Podłoga może być twoja.
Nie masz ze mną szans, przykro mi.
Będę grał dalej. I to jest gra!
Teleturniej The Floor okazał się wielkim hitem.
Chcę więcej!
Już we wrześniu w TVN nowy sezon najchętniej oglądanego teleturnieju w Polsce.
Lecimy!
Najbardziej pożądana podłoga świata. The Floor. Nowy sezon od poniedziałku 1 września o 20:55 w TVN.
W Carrefourze nasi najlepsi pracownicy udają się do naszej konkurencji i monitorują ich najniższe ceny regularne. Dbają, by nasze ceny były tak samo niskie.
O!
No! Dotyczy to aż 500 produktów.
Carrefour. 500 cen. Równamy do najniższych.
Za każdą maską coś się kryje. Dobrego. Marąg odgania złe duchy, a kukier zapewnia dostatek. Albo złego. Uwaga na Hannię czy Krampusa.
Nawet ktoś z krańca świata może przybrać maskę Martyny.
Dlatego włącz darmową ochronę przed oszustami, która rozpoznaje tempo klikania czy używania myszki i zabezpiecza dostęp, gdy wykryje podejrzane zachowania. Bankuj bezpieczniej. Otwórz konto, korzystaj z niego i zyskaj nawet 1000 zł. Credit Agricole.
Zabawa jest tu. Pomysł jest tu. Pierwsza przyjaźń jest tu. Duma jest tu. I wszystko do szkoły też jest tu. W Pepco ubrania od 15 zł i wszystkie przybory szkolne. Pepco. Szkoła niskich cen.
Klienci banków spółdzielczych z grupy BPS mogą wygrać 460 tysięcy złotych. Załóż konto, weź kredyt lub oszczędzaj na lokacie. Ty też możesz wygrać w naszym oddziale. Banki spółdzielcze z grupy BPS. Wygrywaj po sąsiedzku.
Mówi się nam, że nietrzymanie moczu to słabość. Wstyd. Serio? Czas zmienić podejście do nietrzymania moczu. Tena. Wypróbuj nową stylową bieliznę chłonną Tena Silhouette. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Dzisiaj w końcu ten dzień.
Zaczynamy! Chcą znaleźć się w Top Model.
14. sezon, konkurencja jest ogromna.
Kto wejdzie na wybieg marzeń?
Kasia, wyluzuj! Ale ty jesteś kokietka.
Jestem. It's hot! Sexy! Cool!
Top Model. Nowy sezon. Od środy 3 września o 21:35 w TVN.
Rozpoczynamy 14. edycję MasterChefa!
Nadchodzi nowa energia.
Dam z siebie wszystko!
Ale jest power, czujesz?
Tu spełniają się sny.
To było marzenie od dziecka, żeby tam wejść.
A na deser wspaniali goście.
To jest kuchnia, czy to jest jakiś plac budowy?
Chcecie mnie zabić. Zawsze walczę do końca.
Montą pierdą, ale nie tu.
Kocham cię.
Naturalna.
MasterChef. Nowy sezon od niedzieli 7 września o 19:45 w TVN.
Sponsorem programu jest producent leku Diosminex Max na ból nóg, obrzęki i żylaki.
19.